Siema widzowie, dowiedziałem się, że pan Śpi zrzucił jakąś nową nutę. Więc sobie zobaczymy. Jest jakaś nuta. Three Six mister Polska, awaryjne światło pro dla hajs hajsa.
Ochrona mnie wygania. Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Na awaryjnych światłach skończę jutro, boli bania.
Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Na awaryjnych światłach skończę jutro.
O, ona dzisiaj w nocy nie chce zostać sama. Jak odbiorę mój fon, to przez godzinę gada. Zabrałem ją na miasto i wszystko jest bajka. W Uberze tu się kleje,
Aha, jak to jest już zwykle Mistera Polski, to jest refren. No refren na razie takie nie wiem, pięć na dziesięć.
bo wylałem szampan. Jadę na skuterku po ulicach, szkr, szkr, szkr. Gdzie moje ziomeczki, bo mam dzisiaj dobry humor.
Mordo, wypadł mi z kieszeni cały plik, plik, plik. Więc wyciągam kartę Friza, robię pik, pik, pik.
Dziś, dziś, dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania.
A co ochrona mnie wygania.
Na awaryjnych światłach skończę jutro, boli bania.
Nawet siedzi.
Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Na awaryjnych światłach skończę jutro.
O, ona dzisiaj w nocy nie chce zostać sama. Jak odbiorę mój fon, to przez godzinę gada. Zabrałem ją na miasto i wszystko jest bajka. W Uberze tu się kleje, bo wylałem szampan. Ona to jest gwiazda przed kamerą jak wieniawa. Złamała mi druta, teraz idziemy pospawać.
Ten diament na jej palcu widzę, gdy nie może gadać.
Nawet spoko, tylko tutaj jakby nie ma zwrotki. Jakbym miał powiedzieć, znaczy jest refren, ale zwrotkę robią dwie osoby.
Ciężko złapać oddech, kiedy wrzuca na mnie bagaż. Możesz wszystko o mnie wiedzieć, oprócz haseł na me
Chyba że teraz będzie zwrotka Friza?
konta. Awaryjne światła na nas, Friz i mister Polska. Ja i me ziomale zremontujemy ci lokal.
Chyba tak.
Nie ma już biletów, kiedy w klubie jest mój wokal.
Dzisiaj jestem w klubie,
Ty, ten, jak to jest zwrotka w takim razie Friza, a tamto miała być niby Mistra Polski, to zwrotkę Friza oceniam osiem na dziesięć, dobra.
aż ochrona mnie wygania.
Na awaryjnych światłach skończę jutro, boli.
O, ona dzisiaj w nocy nie chce zostać sama.
Dam like.
Jak odbiorę mój fon, to przez godzinę gada. Zabrałem ją na miasto i wszystko jest bajka. W Uberze tu się kleje, bo wylałem szampan.
Jeśli tylko była zwrotka mistera Polski, no to ja w tą piosenkę akurat sześć na dziesięć to no! Fajne. Jak mówię cztery. To tak oceniam, nie wiem, osiem i pół na dziesięć siedzi. Tak ogólnie zostawiacie lajki i suby, no minuta siedzi. Chcecie więcej jakichś reakcji, no to zostawcie co, to zostawcie tak, nie wiem, siedem łapek, tam, albo nie. dziesięć lajków i zareaguję, jak będzie kolejna jakaś tam nuta Friza z tej jego płyty. Czekajcie, aż przeczytam. Awaryjne światło to efekt nieoczekiwanej współpracy Friza z mister Polską z utworu leje się bezpretensjonalny letni żar, a główni zamieszani na dobre. Ehe, spoko. Ale tu też jest jakby impreza, to tak samo jak ja mam ole, tam też jakby była impreza, to tam mogę puścić chwilę.
Odkryj dwa nowe warianty Listerine Naturals i odśwież.
A tutaj? Co będzie też taka jakby impreza. Znowu mam przypał, bo melanż poniósł mnie.
Znowu mam przypał, bo melanż poniósł mnie. Dzisiaj duża chmura, indyk smaży.
Dzisiaj duża chmura i smaży się. No też jakby taka tam impreza, więc no mi siedzi pewnie odcinek, jak mówię, w poniedziałek, to będzie we wtorek, dwudziestego pierwszego. No i co? To tyle ode mnie. Już wam dziękuję za oglądanie i cześć.